Odcinek powstał dzięki wsparciu funduszu inwestycyjnego Zolkiewicz and Partners.
W poprzednich filmach omówiliśmy trzy elementy sprawozdania finansowego: rachunek zysków i strat, bilans oraz rachunek przepływów pieniężnych. Podstawowe elementy sprawozdania w jednostkach, które są zobowiązane je wykonywać, to bilans, rachunek zysków i strat oraz informacja dodatkowa, która składa się z wprowadzenia do sprawozdania finansowego oraz z dodatkowej informacji i objaśnienia. Niektóre podmioty mają również obowiązek włączać do sprawozdania dodatkowe elementy: rachunek przepływów pieniężnych oraz zestawienie zmian w kapitale własnym lub zestawienie zmian w aktywach netto w przypadku funduszy inwestycyjnych. Sprawozdanie finansowe dostarcza informacji o sytuacji finansowej firmy oraz przedstawia jej wyniki finansowe. Jest to ważne źródło informacji dla wielu podmiotów, od właścicieli i kierownictwa samej firmy, przez inwestorów i kredytodawców, dostawców i klientów, konkurencję i administrację publiczną, do pracowników lub bardziej ogólnie części społeczeństwa zainteresowanej działalnością firmy. Aby jednak właściwie przetworzyć i zinterpretować dane zawarte w sprawozdaniu, usystematyzować je oraz zbadać związki między nimi, przeprowadza się analizę sprawozdania finansowego. Podstawowymi elementami analizy sprawozdania finansowego są analiza wstępna oraz analiza wskaźnikowa. Zatem bez dalszych wstępów zajmijmy się dziś analizą wstępną bilansu. Analiza pozioma. Ten rodzaj analizy pomoże nam prześledzić zmiany poszczególnych pozycji bilansu w czasie. Załóżmy, że mamy bilans z trzech kolejnych lat i pozycja rzeczowe aktywa trwałe wygląda w nich następująco. Widzimy, że co roku wartość tej pozycji wzrasta i analiza pozioma pomoże nam obliczyć właśnie te przyrosty. Pomogłaby również obliczyć spadki, jeśli by takie wystąpiły. Najczęściej oblicza się tak zwane przyrosty względne łańcuchowe. Oznacza to po prostu, że przedstawiamy przyrost wyrażony w procentach w stosunku do roku poprzedniego. W naszym przykładzie wyglądałoby to następująco. Przyrost wartości rzeczowych aktywów trwałych od końca roku dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego wyniósł dwadzieścia dwa i czterdzieści osiem setnych procent, a od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego wyniósł dziesięć i sześć dziesiątych procent. Przyrosty bezwzględne lub absolutne łańcuchowe przedstawione w liczbach obliczamy jeszcze prościej, ponieważ od wartości z danego roku odejmujemy wartość z roku poprzedniego. Przykładowo dla roku dwa tysiące dwudziestego jest to siedemnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Możliwe jest jeszcze obliczenie przyrostów jednopodstawowych, względnych i absolutnych. Wówczas zmienia się tylko to, że każdy rok przyrównujemy do wybranego roku bazowego, a nie do poprzedzającego, czyli w naszym przykładzie rok dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty porównywalibyśmy do roku dwa tysiące osiemnastego, który byłby rokiem bazowym. Analiza pozioma wykonywana jest dla każdej pozycji bilansowej w ten sam sposób, dzięki czemu widzimy dynamikę zmian poszczególnych pozycji w czasie.
Analiza pionowa. Ten typ analizy pomaga zrozumieć strukturę aktywów i pasywów. Przykładowo, jak dużą część aktywów ogółem stanowią rzeczowe aktywa trwałe lub jak dużą część pasywów ogółem stanowią kapitały własne. Obliczenia nie stanowią tu trudności, ponieważ wystarczy podzielić każdy element bilansu przez sumę bilansową i przedstawić wynik w procentach. Jak wiemy z poprzedniego odcinka o bilansie, suma aktywów będzie równa sumie pasywów, więc każdy element bilansu można podzielić przez aktywa razem bądź pasywa razem. Pokażmy przykład dla aktywów. Chcemy sprawdzić, jaką część aktywów ogółem stanowią aktywa trwałe, a zatem dzielimy aktywa trwałe przez aktywa razem. Wychodzi nam pięćdziesiąt pięć i jedna setna procenta. Następnie sprawdzamy udział wartości niematerialnych i prawnych w aktywach ogółem. Wychodzi nam sześćdziesiąt osiem setnych procenta. Tak samo postępujemy z każdą kolejną pozycją aktywów i pasywów. W ramach analizy wstępnej można wykonać również badanie struktury kapitałowo-majątkowej. Inne nazwy to analiza pionowo-pozioma lub mieszana, na podstawie kilku wskaźników. Pierwsze dwa sprowadzają się do sprawdzenia omawianych już w odcinku o bilansie złotej i srebrnej reguły bilansowej, z tym, że przedstawiamy wynik w procentach. Reguły są spełnione, gdy wynik jest wyższy niż sto procent. Są to wskaźnik pokrycia aktywów trwałych kapitałem własnym oraz wskaźnik pokrycia aktywów trwałych kapitałem stałym. Inne wskaźniki w badaniu struktury kapitałowo-majątkowej to wskaźnik pokrycia aktywów obrotowych kapitałem krótkoterminowym, który stanowi dopełnienie poprzedniego wskaźnika, udział kapitału obrotowego netto w finansowaniu aktywów ogółem, im ten wskaźnik jest wyższy, tym przedsiębiorstwo jest bardziej bezpieczne pod kątem płynności, oraz udział kapitału obrotowego w finansowaniu aktywów obrotowych, uszczegółowienie poprzedniego wskaźnika. Kapitał obrotowy netto obliczamy następująco. Kapitał obrotowy netto równa się kapitał stały minus aktywa trwałe lub aktywa bieżące minus zobowiązania krótkoterminowe. Kapitał obrotowy netto możemy określić jako rezerwę płynnych środków finansowych, co czyni go samym w sobie miernikiem płynności przedsiębiorstwa. Może być on ujemny, dodatny lub równy zero. Ujemny świadczy najczęściej o problemie z płynnością przedsiębiorstwa, z wyjątkiem przedsiębiorstw, które mają szybką rotację aktywów obrotowych. Dodatni oznacza najczęściej brak takich problemów, a równy lub bliski zero stanowi sygnał ostrzegawczy. Zapraszam na stronę prosta ekonomia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. LINKI znajdziecie w opisie filmu.